Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj dalej zajmuję się podstawami socjologii i chciałabym dzisiaj powiedzieć kilka słów o czynnikach warunkujących życie społeczne, czyli o przyrodniczych, ekonomicznych i kulturowych podstawach życia społecznego. Życie społeczne to pewien system zjawisk i procesów zachodzących w zbiorowościach ludzkich, które to zjawiska i procesy są wynikiem oddziaływania ludzi na siebie. Życie gospodarcze to część życia społecznego. Życie społeczne jest uwarunkowane czynnikami różnymi, a trzy główne grupy czynników to czynniki przyrodnicze, ekonomiczne i kulturowe. Czynniki przyrodnicze są wytworem natury, mówiąc bardzo ogólnie. Są to czynniki biologiczne, geograficzne i demograficzne. Uwarunkowania biologiczne, które wpływają na jednostkę, czyli na człowieka i na życie społeczne, to cechy biologiczne, które charakteryzują danego człowieka i jego życie społeczne. Na przykład mózg człowieka, który pozwala analizować, myśleć, możliwość precyzyjnego porozumiewania się z innymi ludźmi, który umożliwia mózg i aparat mowy, możliwość posługiwania się wieloma językami, które umożliwiają zdolności człowieka i również mózg, i posiadanie tak zbudowanych rąk, które pozwalają wykonywać człowiekowi różne czynności. Więc bezwzględnie organizm człowieka, jego cechy biologiczne wpływają na jego życie społeczne. Drugą grupą czynników przyrodniczych są uwarunkowania czynniki geograficzne. I są to na przykład klimat, temperatura, nasłonecznienie, dostęp do morza, świat roślin i zwierząt, bogactwa naturalne. I czynniki te wpływają na funkcjonowanie rodzin, miast i regionów. Bezwzględnie dany klimat, temperatura, nasłonecznienie czy inne warunki przyrodnicze wpływają na funkcjonowanie danych grup społecznych, danej jednostki w społeczeństwie i na życie społeczne. I uwarunkowania demograficzne, trzecia grupa czynników przyrodniczych, to liczba ludności, na przykład struktura wiekowa, struktura płciowa. Też bezwzględnie te uwarunkowania demograficzne wpływają na funkcjonowanie jednostki, czyli człowieka, na jego funkcjonowanie w społeczeństwie i na życie społeczne ogólnie. W ramach czynników przyrodniczych wyróżnia się, mówi się o teorii determinizmu i posibilizmu. Teoria determinizmu zakłada, że między przyrodą a życiem społecznym istnieje jednokierunkowa i jednoznaczna zależność. Jeden kierunek tej zależności to taki, że przyroda wpływa na zbiorowość, a zbiorowość nie wpływa na przyrodę, a jednoznaczność tej zależności to określony rodzaj czynników przyrodniczych powoduje określony rodzaj następstw w zachowaniach człowieka czy też zbiorowości. Teoria posibilizmu zakłada, że przyroda stwarza różne możliwości, a człowiek w zależności od swoich umiejętności z tych możliwości korzysta. Więc jest szersza niż teoria determinizmu zdecydowanie.
Druga grupa czynników, które mają wpływ na życie społeczne, są czynniki ekonomiczne. I są to między innymi rozwiązania technologiczne czy zasoby kapitałowe jak ziemia, praca, kapitał. Podam przykład dla zrozumienia tych uwarunkowań czynników ekonomicznych wpływających na życie społeczne. Przykład szkoły, czynniki ekonomiczne w szkole. Są to czynniki takie jak sale, jakie są rodzaje tych sal, jakie są rodzaje pomieszczeń, czy jest biblioteka w szkole na przykład, jak wyposażone są sale i jaka jest płaca w danej szkole. Uwarunkowania ekonomiczne bezwzględnie wpływają na życie społeczne, życie jednostki. I trzecią grupą czynników, która wpływa na życie społeczne, są czynniki kulturowe, czyli uwarunkowania kulturowe, które są bardzo ważne w, w socjologii, no bo jakby te ekonomiczne i przyrodnicze czynniki są nawet intuicyjnie do wychwycenia, natomiast z kulturowymi już jest troszkę większy problem i warto je poznać. Kultura według socjologii to wytwory działalności człowieka, czyli jest to wszystko to, co wytworzył człowiek i są to poglądy, myśli, zachowania ustalone przez ludzi, wytwory materialne, na przykład budynki, pojazdy. Kultura to ogół wytworów działalności człowieka, ale pod warunkiem, że te wytwory się utrwaliły i o tym trzeba pamiętać. Gdy pozna się kulturę, to okazuje się, że ma ona duży wpływ na kształtowanie życia ludzi, życia społecznego. Jakie są składniki kultury? Otóż kultura składa się z podstawowych cech kultury, z kompleksów kulturowych i konfiguracje kulturowe. Są to takie jakby elementy kultury. Podstawowe cechy kultury, podstawowe jej elementy, to te elementy, które są podstawą kształtowania się danej kultury. Coś, co w danej kulturze jest charakterystyczne i ważne. W każdej współczesnej, obecnej kulturze ważne elementy to na przykład idea kształcenia, ochrona życia, środki transportu, pojazd. Element podstawowy kultury funkcjonuje przy gromadzeniu się innych elementów. Na przykład kształcenie funkcjonuje, gdy istnieją szkoły, biblioteki, wydawnictwa. Pojazd można mieć wtedy, gdy są punkty naprawy, zakłady produkcji pojazdów. A ochrona życia funkcjonuje wtedy, kiedy są szpitale, kliniki, organizacje ochrony życia. Czyli podstawowe elementy kulturowe to pierwszy jakby składnik kultury, później są kompleksy kulturowe. Jest to szereg różnorodnych elementów nagromadzonych wokół podstawowych i związanych z podstawowymi elementami, na przykład kompleks edukacyjny, motoryzacyjny, zdrowotny.
Kompleksy są ze sobą powiązane, na przykład edukacja, kształcenie ludzi jest powiązana z kompleksem motoryzacyjnym, bo żeby się kształcić, ludzie muszą dojeżdżać, czy też żeby wykładać, ludzie muszą dojeżdżać. I konfiguracje kulturowe, jako trzeci, trzeci, trzeci składnik kultury, to cała kultura, gdzie wyróżnia się kompleksy i także podstawowe cechy. Czyli kultura, podstawowe elementy kultury e, wchodzą i kompleksy kulturowe w całość kultury, w konfiguracje kulturowe. Czyli tak jakby ogólna kultura to konfiguracje kulturowe, którą można podzielić, które, które składają się z kompleksów kulturowych, a te składają się z podstawowych cech kultury, elementów kultury. Otóż kultura wskazuje na to, że nie sposób jest wybrać metodę postępowania słusznej i najlepszej. Jest szereg in-, innych metod, cały czas nowe metody się pojawiają i ta kultura cały czas się zmienia, więc nie sposób jest wybrać metody najlepszej kulturowej. Kulturę można podzielić na materialną i niematerialną. Kultura materialna to budynki, budowle, odzież, komputery na przykład, a kultura niematerialna to na przykład poglądy, myśli, wierzenia. Książka może być w grupie kultury materialnej, jak i niematerialnej. Kulturą, kulturę materialną e, przyjęto nazywać cywilizacją. Cywilizacja przemija, a kultura trwa. Jest to różnica między, podstawowa między cywilizacją a kulturą. Na przykład samochód to element kultury i cywilizacji. Cywilizacja ma charakter użytkowy. Tworzą ją wytwory o charakterze użytkowym, zużywające się, a kulturę tworzą wytwory o charakterze trwałym, niezużywające się. To kolejna różnica między cywilizacją a kulturą. Rozróżnia się też kulturę zbiorowości i jednostki. Kultura jednostki charakteryzuje się indywidualnymi cechami. Są to zachowania, wierzenia, wartości kulturowe, sposób ubierania się jednostki. Relacje między kulturą jednostki a kulturą zbiorowości występują i pytanie zasadnicze, które się pojawia między kulturą jednostki a kulturą zbiorowości, to która kultura, którą tworzy? Czy to jednostka kształtuje kulturę zbiorowości, czy zbiorowość kształtuje kulturę jednostki? Otóż te kultury kształtują się wzajemnie, bo zbiorowość kształtuje kulturę jednostki, a jednostka często podporządkowuje się zbiorowości, jej kulturze. A kultura jednostki wpływa na kulturę zbiorowości, bo jednostki wnoszą coś do kultury i ta kultura się zmienia, ta ogólna. Więc i jednostka kształtuje kulturę zbiorowości, i zbiorowość kształtuje kulturę jednostki. A jakie mechanizmy wpływają na życie społeczne? Jakie mechanizmy kultury wpływają na życie społeczne? Otóż są to cztery mechanizmy. Jest to socjalizacja, są to wartości, sposoby postępowania i modele i ideały. Socjalizacja to można porównać z wychowaniem. Jednak wychowanie tutaj poznaje się przez niekulturę. To polega na przekazywaniu określonych wartości, poglądów i zachowań, a nie kultury jako takiej. W procesie wychowania nie poznaje się wszystkich elementów kultury, niektórych trzeba nauczyć się samemu. Socjalizacja obejmuje wychowanie, ale także takie działania, które nie są przemyślane, celowe. Jest to naśladowanie, podpatrywanie. Socjalizacja, można powiedzieć w przybliżeniu, że jest to uspołecznienie jednostki. Mechanizm kolejny wpływu kultury na życie społeczne to wartości. Każdy element kultury ma jakąś wartość. Wartości kulturowe to te elementy kultury, które mają szczególne wartości, na przykład idee, przedmioty. System wartości jest to grupa wartości i wartości uporządkowane są w tym systemie od ważnych do mniej ważnych. Kultura kształtuje system wartości danej jednostki, danej zbiorowości. Trzecim mechanizmem wpływu kultury na życie społeczne to sposoby postępowania. Kultura, w jakiej żyje dana jednostka, wyposaża jednostkę w określone wzory postępowania w określonych sytuacjach i te wzory są tak jakby stosowane. I czwarty mechanizm wpływu kultury na życie społeczne to modele i idee. Kultura wyposaża daną jednostkę w modelowe rozwiązania, a nie w rozwiązania jednostkowe konkretne. Na przykład model człowieka, model przedsiębiorstwa funkcjonuje w kulturze, ale jednostka przyjmuje z modelu odpowiadające jej cechy, odpowiadające jej rzeczy. Kultura masowa też jest ważnym tematem w odniesieniu do kultury. To coś, co trafia do mas. Składają się na nią takie elementy kultury, które są przekazywane za pośrednictwem środków masowej komunikacji. Radio, telewizja, kina, gazety. Jest to uproszczona forma kultury w stosunku do oryginału, ale ta kultura masowa trafia do bardzo dużej części społeczeństwa. Odwiecznym pytaniem jest, czy kultura masowa jest gorsza. To zależy od tego, jak dalece jest ona uproszczona. Mówi się też o dyfuzji kultur w aspekcie kultur. Dyfuzja kultury jest to przenoszenie elementów kulturowych z jednego społeczeństwa do innego społeczeństwa. Wkład w dyfuzji w sposób ludzkości jest dwojaki, pobudza ona rozwój kulturowy jako całości, jednocześnie wzbogaca treści poszczególnych kultur. Istnieje kilka ogólnie uznanych zasad dyfuzji. Po pierwsze, e, pierwsza zasada głosi, że jeśli nie oddziałują żadne inne warunki, to elementy kultury zostaną przede wszystkim przyjęte przez społeczeństwa, które stykają się z miejscami powstawania tych elementów, a później przez społeczeństwa bardziej odległe lub mające mniej bezpośrednie kontakty z miejscami, w których te elementy kultury powstały.
A druga zasada przeżytków peryferyjnych mówi, że długo potem, jak w miejscu narodzin nowe urządzenie całkowicie wyparło pierwowzór, ten model nadal jest używany na peryferiach obszaru dyfuzji. Czyli na peryferiach te pierwowzory są dalej używane, a gdzieś tam w miejscu narodzin, gdzie powstaje nowe urządzenie, są nowe urządzenia e, używane. Są to dwie podstawowe zasady dyfuzji kultur. Dyfuzja wymaga nie tylko przekaziciela, ale również odbiorcy, a rola odbiorcy jest z pewnością ważniejsza, ponieważ musi on rozeznać tą nową kulturę, przekazać społeczeństwu często i często kontrolować funkcjonowanie tych nowych rozwiązań kulturowych w danej kulturze. Dyfuzja obejmuje trzy dość różne procesy. Przedstawienie społeczeństwu nowego elementu lub elementów kulturowych, po drugie przyjęcie go przez społeczeństwo tego elementu lub elementu, elementów kulturowych nowych i zespolenie przyjętego elementu lub elementów z dotychczas istniejącą kulturą. Jest to więc proces, a no, skomplikowany, można powiedzieć. Kontakty pełne mają nieco inny charakter niż te, które występują w zwykłym procesie dyfuzji, a proces zmian kulturowych w takich warunkach określony jest zwykle terminem akulturacja. Nazwa kultura, nowa kultura całkowicie wypiera starą. Tutaj, jeśli te kontakty pełne następują z nową kulturą, czyli wypiera ona, na miejsce starej kultury wchodzi nowa kultura. Mam nadzieję, że dzisiaj udało mi się przedstawić Państwu przyrodnicze, ekonomiczne i kulturowe podstawy życia społecznego. Powiedziałam o tych podstawach życia społecznego, poszczególnych rodzajach podstaw życia społecznego, kilka słów o każdym. Dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę. Serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia niebawem.